No, cześć Charlie Charlie. Słyszysz mnie? Miło mi cię widzieć. Co tam u, u ciebie? Ja sobie dzisiaj stwierdziłem, że sobie pogram. No muszę, muszę wziąć to akcept. Trzy. Pięć. Grasz w Robloxa. No właśnie, gram właśnie w Robloxa. A co? To nie jest moja postać, tylko mojego syna. Co tam? Ja po samochód jakiś. Jak tam weekend? Hmm? Co tam Charlie, jak weekend? Halo? Ktoś mnie słyszy? Nie dostałem. No jak to możliwe? Może nie było cię w szkole? No to jest niemożliwe, żebyś nie dostała walentynki. O, ale za to możesz ze mną golfem pojeździć. Jak chcesz. Co na ten temat? Zobacz, jaki piękny golf. O. To co? Możemy pojeździć razem golfem. Skoro ty nie dostałeś ten, to, to możemy razem golfem pojechać, paczki odwieźć.
No przecież nie. O, okay, akcept. Nawet nie wiem, jak to się akceptuje. O. Dobra, biorę Darłowo stacja B P. Jadę do Darłowa. Wiecie? To co, jedziesz ze mną? A w co grasz? No w Polish Car Driving. Czekaj, coś mi tutaj. O, coś mi tutaj. Hamulec, nie tego. Jedziemy do Darłowa. Jedziesz ze mną? Jedziemy, dawaj. Grasz w Robloxa? Daj, grasz czy nie grasz? Tak, ja muszę w ogóle zobaczyć w końcu, gdzie ja mam jechać. No, minąłem. No to dawaj, czekaj, Rusko. Uska Koszalin, dobra, może. To dawaj, gdzie jesteś? Charlie, Charlie. Czekaj, może by tutaj gdzieś skręcić. O. Darłówko, jedziemy do Darłówka. Spoko. Młody mnie zostawił, poszedł do kumpla grać w jakimś państwa i miasta. A ja, o, wreszcie przestało padać. Czekaj, zobaczymy, gdzie jedziemy. Darłówko, centrum Ustka. Dobra, jedziemy prosto chyba. Chyba, nie, w prawo chciałby. A tutaj on chce chyba. Tu mam coś przywieźć. Mi się wydaje. Czekaj. O, do Albin Cafe. O to chodzi. Ja chyba muszę wyjść. Wyjść muszę. O. To nie jest moja postać, jakby co, nie? O, dobra. Jadę do Pętnowo, jakby co. To nie jest moja postać, to jest postać mojej córki. Moja postać jest troszkę inna, o. Y. Dobra, lecimy. E, tak wygląda jak w prawdziwym życiu. <laughs> No. Nie chce mi się telewizji oglądać dzisiaj, słuchajcie. Wolę jakieś sobie pograć. A co to za gra? E, Polish Car Driving. Cześć, Kuba. No. Może wbijasz, jak będę mówił po waszemu. Choć jakoś nie bardzo mi to wychodzi, ale, ale postaram się. Wow!
To co? A, a co? Wyroś. A wyszło ilo zdjęcia. Nie re... A, czerwony, czekajcie. Muszę poczekać. Zaraz pociąg przyjedzie. O. Jakie zdjęcie? Ale co mam pokazać? Mi powiedz, co mam pokazać, to zastanowię się. Słyszysz mnie? Kuba. Matko, co ten pociąg taki długi jest? Dobra, lecimy. Jaka jest jakaś polska nazwa tej gry? Roblox. No to, no to Roblox jest. Czekajcie, muszę, zaraz będę ten. To jest Roblox. Polish Car Driving. Mam nadzieję, że mandatu nie załapię. Przejechałem na do końca nieotwartym szlabanie. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. O, lecimy. Polish Car Driving. Jakby co? Eee, no Roblox. Wchodzisz w tą platformę Robloxa i ciśniesz. Taka dziwna sytuacja, bo teraz odebrałem paczkę. Oczywiście tutaj nie mogę świateł włączyć, bo na napadzie się nie da włączyć świateł, ale cisnę dalej. Po ciemku też można jechać. Nie takie rzeczy za szwagę. Tak właśnie, takie coś. No zobacz na YouTubie, o co chodzi. Nie wierzę, że, że nie grałeś to. Jeżeli ja, taki stary kapeć, gram w taką grę, to znaczy, że wy młodzi też gracie w takie coś. Wow. O, ale poszło. Zaraz mi się ten... Charlie, będziesz grać czy nie? Dupy. Dobra, coś mi się tu zablokowało. Opowiadajcie, jak tam u was weekend. Wow, co mi się tu dzieje?
No jak nie chcesz grać, to nie graj, to możesz porozmawiać ze mną. Ty, jakim cudem ty zbierałeś? A nie wiem, jak mi się to... Czasami tak jest, słuchaj. Może jednak ludzie mnie lubią oglądać. Ogórku kiszony. Co ty na ten temat? No widzisz. Czasami tak jest. A co, zazdrosny jesteś? Drogi kolego? No widzisz. Ludzie potrzebują takich z ludzi, a nie z obrazka. Ty, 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 ty. O, takich, którzy nie do końca umieją jeździć. Nie lubię w ciemności jeździć. O, stary Jarosław. Jeszcze czasami coś tam się uda więcej znaleźć. Jakąś większą publiczność, czasami mniejszą. To tak jest, nie? Ogórku. A w ogóle jak masz na imię? Ogórku kiszony. No widzisz, niektórzy lubią mnie oglądać. Ja nikogo nie zmuszam do tego. Naprawdę. Każdy ma wolną wolę. Ciężko mi się tu jeździ po ciemku trochę. Wiecie? Wow. Chyba przejechałem to, co miałem przejechać. O panie, chyba, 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 chyba muszę cofnąć. Cofnąć. Kolega jest zazdrosny. Czekajcie, cyk. Pętnowo, dobra. Muszę tutaj wyjść. Dobra, idę z jedzeniem. Cyk. Tutaj chyba źle idę. O.
Chyba coś jest nie tak. Czemu tak ciemno jest? Zaraz się zgubię i tyle będzie. A że jestem mistrzem w z-, w gubieniu się w mieście, no to niestety. Czekajcie zaraz. Znowu dwa. To jest jakiś, to jest jakiś, o, tu jest jakiś, tu miałem skręcić. Właśnie, o, tu miałem skręcić. O. Dostałem dwa tysiące sto pięćdziesiąt sześć, no to spoko. Jest za co je, jest za co jeździć. Muszę zatankować, panie Ogórku. Pojechać po ten, po następną paczkę. Muszę znaleźć, gdzie jest moja bryka. O. Czekaj, akcept. Dobra. Akcept. Muszę jechać do sklep spożywczy A B C. No dobra. Y. O, znowu to samo. Też. Amulet bym wyłączył, no. Dobra, jedyneczka. Jarosławia. Widzicie, to nie jest aż tak źle, nie jest tak źle, jakby miało być. Coś mi wychodzi. Co wy na ten temat sądzicie? Coś mi wychodzi. Chyba że nie chcecie oglądać, jak gram. To mogę to wyłączyć. Stary Jarosław. O, sklep spożywczy A B C. Nie, tutaj nie. Jedziemy dalej. O, tutaj gdzieś jest sklep spożywczy A B C. Jesteście tam jeszcze, czy już wam się znudziło? Młodzież. Jest. Wychodzimy.
Dobra, lecę po ten, po zamówienie. Sklep spożywczy A B C. Jadę do Smardzewo. Mam nadzieję, że ktoś powiedział, o tu Jarek jest. Siema Jarek, to tam pięknie sobie odpoczywa. Dobra, lecę do samochodu. Y. Cześć. Dobra, lecimy. O, wreszcie się, się pogoda jakaś robi. Czy coś tutaj? A, ja mam na hamulcu jadę. Dobra, lecimy. Nie ma srania po krzakach. Co to jest? Smardzewo. Idziemy do Smardzewa. Wreszcie można jeździć. Widzę, że nie lubicie oglądać, jak jeżdżę, bo wolicie mnie w samochodzie, jak jadę i rozmawiam z wami. No właśnie o to chodzi. Bardziej jest weselsza niż... Wow! Wziął i przejechał przeze mnie. Stary Smardzewo. Dobra, lecimy. O. Wiecie, w co bym se pograł? W Quake'a. Starą wersję. Znaczy starą. Taką jak z dwa tysiące dziesiątego, dziewiątego roku, czy nawet starszą. Quake. Czekaj, mam jechać? A w prawo, dobra. No to lecimy w prawo. Lecimy w prawo. Nawet torby z tym jedzeniem nie ściąga. O, ale pięknie. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. No. Mam siedemnaście osiemset. O. Pięknie. Mam nadzieję, że wy mnie słyszycie. Jedziemy. Jest piękna pogoda. Oj. Nic. A, a jak wam się golf podoba? Szczecin, dobra, lecimy. Gol-, golfik się wam podoba, nie? Wiadomka. Stary golf, moja znajoma ma golfa. Ale nie jest tak, na pozór nie jest tak mocno zgnity. Jest całkiem spoko.
Fryta. Serdecznie. Znaczy to jest moje żony. Czekajcie. Ło, może by tak zatankował, bo jest tylko dwadzieścia pięć litrów. Dobra, idziemy na Orlen. Dobra, zatankujemy. Uderzyłem. Dobra, zatankujemy. Dobra, X. Samochód mi, od, mi ucieka. Dobra, kasa wzięta. Lecimy. Lecimy, słuchajcie. Zaparko-, zatankowany samochód. Stop. Widzicie? Tam się plansza kończy. O. Plansza się kończy. No ale dobra, lecimy. A tego kota to, o tego kota to nie pytajcie, bo to moja córka zrobiła taki profil i ja nawet nie wiem, jak mam to zmienić, nie? Idziemy pod prąd, walimy tam ostro. Jest tam ktoś w ogóle? Halo? Dzień dobry. Czekajcie, bo coś mi tu nie pasuje. Pewno chcesz przerwać. Anuluj. Coś mi tutaj nie pasuje. Nie wiem, dlaczego się nie... Czy wy możecie do mnie cokolwiek napisać? Tak mi się wydaje, że chyba nie. Ja coś chyba zepsułem. Może inaczej. Może słuchajcie, ja zas- zakończę to.